Dziękuję bardzo.
To jest lekka historia e, obyczajowa. Nikt nie wie, dokąd to zmierza. No to jest to, to nie wiadomo.
Dosyć tego! Ksiądz zagląda.
Mieliśmy bardzo dobrą atmosferę. I wszyscy aktorzy się polubili, stworzył się jakiś taki fajny zespół i, i no wydaje mi się, że każdy dał z siebie tyle, ile mógł dać. No i to jest chyba najważniejsze.
I ty musisz trochę dłużej jakby schodzić, bo trochę się teleportujesz. Nie wiem, dokąd mają lepiej podobno.
Dajemy z inspektora Gadżeta, co z kotem zawsze.
Zaraz, jeszcze klapki.
Z jednej strony jesteśmy w jakiejś mocnej konwencji, ale z drugiej strony jesteśmy blisko jakby czegoś takiego um, realnego, no, czegoś takiego życiowego.
To możemy?
To co, moi drodzy, chodźmy.
Możemy. Możemy.